Pani posłanka Zdzisława Janowska, S D P L, Nowa Lewica. Proszę bardzo, pani poseł.
Panie Marszałku, Panie Wysoki Sejmie, Panie Ministrze. W imieniu koła S D P L pragnę wyrazić stanowisko w jednym przypadku negatywne, w drugim przypadku pozytywne. Otóż ze zdumieniem okazało się, że nasze wspaniałe dokonania zostały jednym ruchem zmiecione w Senacie. Myślę, że senatorzy nie za bardzo wiedzieli, co czynią. Stąd też nie wyobrażamy sobie, ażeby ta poprawka uzyskała poparcie ponow-, w Sejmie. Ta poprawka, która niweczy nasze dokonania. Otóż wielkim wysiłkiem udało nam się przekonać Wysoką Izbę, że działkowcy nie mogą być nierówno traktowani. Tłumaczyliśmy wyraźnie, zgodnie z przesłaniem Rzecznika Praw Obywatelskich, Konstytucją, że działkowcy, którzy funkcjonują na innych terenach, przed, przez, na przykład gdzie będą budowane szkoły czy przedszkola, otrzymają teren zastępczy, a w przypadku obowiązującej specustawy, kiedy będzie wchodziła droga na ich teren, tego zostaną pozbawieni. Jest to naprawdę niekonstytucyjne? Jest to niezgodne z tym, o czym mówił pan Rzecznik Praw Obywatelskich. E, działkowcy przez ostatnie tygodnie ogromnie się cieszyli. Dzisiaj są, czują wielkie niebezpieczeństwo. Znów wyobrażają, nie, czekają na, na nasz werdykt, który nastąpi jutro, i boją się, że nie daj Boże coś się może złego stać. Ja pragnę przypomnieć o tej grupie społecznej, o tych ludziach, dla których pobyt na działce właśnie od tego momentu, od marca, kwietnia aż do października jest naprawdę częścią ich życia. To są grupy najuboższe, które mają tylko działkę i na tej działce chcą być. Klub S D P L nie zgadza się z propozycją odebrania, odebrania terenów zastępczych działkowcom, którzy chcą, którzy funkcjonują na terenach przeznaczonych na drogę, natomiast popiera poprawkę drugą, która jest korzystniejsza dla działkowców. Dziękuję bardzo.
Bardzo, pani poseł.